Kiedy ostatni raz czułaś się piękna?
Spełniająca standardy.
Coś warta.
siedemdziesiąt dwa procent dziewczyn w Polsce ma niską samoocenę.
Kiedy zaczęłaś myśleć o sobie przez pryzmat własnego ciała?
Kiedy to, jak wyglądasz, zaczęło cię definiować?
siedem na dziesięć kobiet otrzymuje więcej komentarzy na temat swojego wyglądu niż swoich osiągnięć.
Kiedy ostatni raz byłaś po prostu sobą?
Bez filtrów.
Apek.
Taka, jaka jesteś naprawdę.
dziewięćdziesiąt jeden procent dziewczyn zmienia swój wygląd za pomocą filtrów, aby sprostać nierealnym standardom.
A sto procent powinno wiedzieć, że nie tak wygląda prawdziwe piękno.
Presja mediów drastycznie obniża samoocenę dziewczyn i kobiet.
Z każdej strony atakują nas obrazy, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością.
Musimy zdać sobie sprawę z tego, że sztuczne piękno rodzi prawdziwe problemy.